Ja w pierwszej kolejności oddam głos panu marszałkowi Ciepieli, natomiast jeszcze pozwolę sobie jedną nieobecność zaznaczyć, mianowicie nie ma z nami nikogo z ministerstwa. Ostrzyliśmy sobie zęby na dyskusję dosyć intensywną i dyskusję, która na pewno w tej chwili jest potrzebna. Myślę, że może być również intensywnie bez ludzi z centrali. Przekazuję głos panu marszałkowi i zapraszam do wysłuchania prelekcji, a następnie dyskusji.
Chciałem Państwa poinformować, że pan minister Żbik z bardzo ważnych przyczyn nie mógł dzisiaj przybyć i w uzgodnieniu z nim mam przedstawić jego przesłanie do konferencji. Energooszczędność jest dzisiaj, jak doskonale Państwo wiecie, pożądana, ale też zadeklarowana na poziomie europejskim. Otóż dyrektywa z 2010 roku ma doprowadzić do poprawy charakterystyki energetycznej budynków i nowych, ale również istniejących. W związku z tym wszystkie kraje członkowskie zostały zobowiązane do przygotowania odpowiednich programów. Polski rząd już jest w trakcie tych prac legislacyjnych. Nie będę oceniał ich tempa, ważne, że one się toczą. Niektóre rozporządzenia czy projekty ustaw już są gotowe, niektóre są dopiero przygotowywane, ale cały proces musi się dosyć wartko potoczyć, ponieważ czas, jaki pozostał do wdrożeń prawa danych krajów, już jest bardzo, bardzo ograniczony. Jest kilka, ja nie będę całej dyrektywy omawiał, tylko pokażę to, co w ramach obowiązującego europejskiego prawa w Polsce już zostało wdrożone albo co zostało przyjęte. Rozporządzenie ministra infrastruktury z 2002 roku zostało już znowelizowane. Odpowiada to dyspozycji artykułu 4 i 5 wspomnianej dyrektywy. To rozporządzenie weszło w życie od 1 stycznia 2014 roku, więc jest już prawem obowiązującym w Polsce. Jak Państwo widzicie, redukcja zapotrzebowania jest dosyć duża, radykalna. Ona nie jest tak głęboka jak w niektórych innych krajach, ale też nie jest tak liberalna jak w innych. Mamy swoje podejście, biorąc pod uwagę różne uwarunkowania i zasoby, i strefę klimatyczną, w jakiej się znajdujemy, ale też dyrektywa nie jest bardzo taka precyzyjna czy jednoznaczna. Ona nakłada obowiązek posiadania takich regulacji w danym kraju, ale nie odnosi się do żadnych konkretnych wartości.
Potrzebne są jeszcze inne nowelizacje czy nowe ustawy. Rozporządzenie, które odnosi się do artykułu 6 dyrektywy w sprawie charakterystyki energetycznej budynków, ale tych planowanych, tych, które w przyszłości będą realizowane, również weszło w życie jesienią ubiegłego roku. W tej chwili jest na ukończeniu nowelizacja rozporządzenia w sprawie metodologii obliczania charakterystyki energetycznej budynku. Ja rozumiem, że ci, którzy się tym zajmują, tutaj mieliby najwięcej pytań i swoich uwag, bo ta dyskusja jest bardzo, bardzo gorąca, ale faktycznie bardzo proszę ją kierować do ministra. Nawet jeżeli dzisiaj, to oczywiście te wszystkie wątpliwości, pytania będziemy w stanie przekazać. Ówczesny minister, to jeszcze był Sławomir Nowak, ale on upoważnił pana ministra Janusza Żbika do kierowania zespołem do spraw opracowania takiego krajowego planu, który ma zwiększyć liczbę budynków o niemal zerowym zużyciu energii i optymalizacji zasad ich finansowania. No i ponieważ jestem członkiem tego zespołu, dlatego poczułem się uprawniony, żeby przyjąć tą prośbę pana ministra Żbika i w jego imieniu przedstawić państwu ten zakres prac. To jest nieduży zespół reprezentantów różnych środowisk, od naukowego przez samorządowe. Ja reprezentuję stronę samorządową na poziomie regionalnym. Czuję się raczej politykiem regionalnym niż fachowcem od oszczędności energii w budownictwie. I dlatego nie chcę wchodzić w te bardzo szczegółowe wątki. Natomiast moją rolą jest zapewnienie takiej dobrej koordynacji tego procesu również na poziomie regionalnym, bo skoro zarządy województw odpowiadają za blisko 32 miliardy euro w Polsce, wszystkie 16 województw. I każde z tych województw ma, bo taka jest struktura programu, ma w swoich wojewódzkich, regionalnych programach duże pakiety energetyczne. W związku z tym korelacja tych rozwiązań na poziomie wojewódzkim, regionalnym z tym ogólnokrajowym krajem jest oczywistą potrzebą, tak? Więc tu nawet nie ma się co przekonywać. A wcale to nie jest takie oczywiste, bo programy operacyjne pisze każde województwo oddzielnie. Na poziomie centralnym jest też kilka aktywnych programów operacyjnych. Jest Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, są wojewódzkie fundusze, jest fundusz termomodernizacyjny, a więc jest wiele źródeł, które mogą i powinny finansować te wszystkie działania, które mają doprowadzić nas do tego wspólnego efektu. Są wręcz fundusze komercyjne, które mogą być wykorzystane, o ile ta efektywność będzie dobrze oceniona, dobrze zmierzona.
Jesteśmy gośćmi uczelni, więc wypada mówić o transferze ze strony nauki do gospodarki. Ale warto i należy rozmawiać o transferze w drugą stronę, bo być może, i bardzo często tak jest, że te transfery powinny być również odwrotne. Znaczy gospodarka generuje szereg pytań do świata nauki i trzeba te pytania dobrze rozpoznawać i odpowiadać na nie swoją ofertą. Między innymi temu mają służyć bony edukacyjne, przepraszam, innowacyjne, które będziemy emitować już prawdopodobnie w przyszłym roku. No jest szereg barier, których nie będę omawiał, ale pozwolę sobie je pozostawić wyświetlone, abyśmy no, próbowali je dobrze zdiagnozować i odpowiedzieć sobie na to, w jaki sposób wdrażać tę politykę energooszczędną. Z jednej strony likwidując te bariery, a z drugiej strony myśląc pozytywnie, jak proponować dobre rozwiązania. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Ja jednak pozwolę sobie na jedno pytanie skierowane już bezpośrednio do pana marszałka jako przedstawiciela władz województwa. W związku z tym pytanie brzmi, na ile, ponieważ konferencja dotyczy spinu, na ile władze województwa wiążą dobre rozwiązania, dobre praktyki, o których mówił pan marszałek, właśnie z naszym centrum, z centrum, które jest efektem projektu SPIN i jaką dla niego docelowo rolę widzi województwo.
Otwierając konferencję o dokumentach strategicznych i to zarówno tych regionalnych, które są czy pozostają w dyspozycji województwa i tam Małopolskie Centrum Budownictwa Energooszczędnego wprost jest wpisane między innymi w Regionalnej Strategii Innowacji, ale też wpisujemy to na listę naszego dialogu, można powiedzieć lobbyingowego, do kontraktu terytorialnego. To jest dokument, który województwo zawrze z rządem i to będzie lista wielu postulatów, które odnoszą się do właśnie władz centralnych w sprawie inwestycji regionalnych. Czyli jednym słowem, jakby działamy z dwóch stron. Z jednej strony to, co mamy w własnej dyspozycji, już jest po części zadekretowane między innymi projektem programu operacyjnego. On już jest uchwalony przez Zarząd Województwa i albo dzisiaj, albo jutro będzie wysłany do Komisji Europejskiej. A z drugiej strony lada moment rozpoczną się już w takiej ostatecznej fazie negocjacje z Ministerstwem Infrastruktury i Rozwoju, w którym kontrakt terytorialny nabierze już swojego ostatecznego kształtu.
Problem jest nieco inny. My na poziomie regionalnym możemy finansować tylko to, co rozwinie gospodarkę. Więc cały świat nauki jest w tej chwili w dyspozycji ministra nauki i poważne inwestycje, między innymi infrastrukturalne, muszą się znaleźć na mapie drogowej, aby miały szansę na finansowanie. To jest pytanie raczej nie do nas, nie do regionów, czy uda się duże przedsięwzięcie, jakim jest Małopolskie Centrum Budownictwa Energooszczędnego, mówię o tej fazie infrastrukturalnej, wpisać na tą listę badawczą. Sprawa jest chyba jeszcze otwarta, więc warto na ten temat mówić. Natomiast jeżeli dojdzie do bliższych związków gospodarki i szkoły, czy szkół, tak, bo wiem, że powstają projekty wspólne AGH, państwo, inne szkoły i przedsiębiorcy będą partnerem w tych przedsięwzięciach, to takie centrum jak dzisiejsze oczywiście ma szansę, chociaż w nieco w innej formule funkcjonować. Natomiast to już jest pewna technika funduszowa. Projekt SPIN jest finansowany z Europejskiego Funduszu Społecznego. W perspektywie 2007-2013 było to możliwe, nawet pożądane. W perspektywie 2014-2020 nie ma takiej możliwości, a więc możemy mówić wyłącznie o finansowaniu z innych środków niż Europejski Fundusz Społeczny. Ten jest przeznaczony no, w inne sfery, nie będziemy tego rozważać w tej chwili. W każdym razie bliższe związki z gospodarką otwierają szansę na funkcjonowanie takich centrów jak państwa i sąsiadów za ścianą.